Czaty, chciałem jeszcze przed filmem powiedzieć, o co zaszło, no bo ten dzieciak zapłacił mi itemami w grze za zrobienie mu serwera Discord, no ale obrażał mnie, wyzywał, przeklinał, źle się w stosunku do mnie zachowywał, dlatego go ostrzegałem, żeby się pohamował, nie pohamował się, nie zrobiłem tego serwera, ponadto mu oczywiście go zniszczyłem. No i później się mniej więcej pogodziliśmy, no bo wiecie, takie dzieciaki lecą na wyświetlenia i się chciał pogodzić jak najszybciej, no ale dobra. Później miałem mu zrobić za 600 słońca mityka, nie zrobiłem mu tego mityka oczywiście. On mnie zaczął nazywać oszustem, no i nie oddałem, on ciągle, później w sumie na filmie zobaczycie, jak on błagał o te słońce później. No i mniej więcej tyle. A i w opisie macie bardzo fajne linki, do których warto zajrzeć i wiecie, no po prostu warto, bo to dla was kilka sekund. Zostawcie lajka, suba i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ale ty nie rozumiesz, o co ci chodzi, człowieku? Co chcesz ode mnie jeszcze?
Nie.
Co chcesz ode mnie? Mów, mów, mów. Masz minutę.
Chcesz iść na misję.
Czy chcę iść? Nie chcę iść na misję. Jutro chcę iść na misję.
Ale wyprawy.
Wyprawy, ale jutro chcę iść na misję. Jutro.
No, ale ja ci wykieruję.
No ale jutro, bo ja nie mam teraz czasu. Ja muszę zrobić kilka misji i kończyć.
Ale ja ci dam ten.
Człowieku, ale czy ty nie rozumiesz, co ja dzisiaj mówię, że nie mam dzisiaj już czasu? Jutro.
Czyli...
Czyli jutro.
Czyli nie chcesz, żeby ci zrobiłem misję.
Dzisiaj nie. Dzisiaj nie, bo nie mam czasu.
Okej, a oddasz mi to kiedyś, czy nie?
Nie.
Nie?
Jak zrobię misję, to tak.
O, Weronika przyjęła do znajomych. Wiesz, co teraz się dzieje?
Ojej, jestem simpem! Weronika lat 9 mi przyjęła do znajomych.
Nie, ona jest na twoim serwerze.
Ojeju, co teraz? Powiem jej, że X...
Ej, i zobacz sobie pod najnowszy film.
Powiem, ale wiesz, że już zostałeś zablokowany. I gówno napiszesz. Weronika, lat 9, uwierzy, że Xvercy jest skamerem, bo mu to powiem. Co teraz? A, no nic, dobra, siema.
<clears throat>
Rybo Michał, o co ci chodzi?
No bo miał, no, już nic.
No to po co mnie zapraszasz?
No nie wiem. Czyli nie oddasz mi już?
A ten coś szukasz? Ale co oddam?
No dobrze wiesz.
No ale co?
No to słońce.
Jakie słońce? Co to słońce?
No wiesz, dobrze, bo się sam przyznałeś.
Kiedy? Ale dlaczego?
Mam screena od tego gościa. Że się przyznałeś, że mnie
Jakiego?
Siema.
oszukałeś.
Siema.
Dlaczego się przyznałem?
Mam screena od tego gościa, że mnie oszukałeś.
Jak oszukałem? No powiedz, jak cię oszukałem.
Siema.
Siema. Ale jak cię oszukałem?
Co?
Ale jak cię oszukałem?
No, miałeś mi zrobić mityka.
Kto tak powiedział, że mam ci zrobić mityka? Ale ja? Ale że co? Że mam ci zrobić mityka? Kiedy?
Dobrze wiesz, nawet się przyznałeś, że mnie oszukałeś.
No ja nie pamiętam nawet. Jak cię oszukałem?
No się przyznałeś.
Ale kiedy? Do czego niby?
No napisałeś do tego K2 PD2.
Do kogo? Nie przeklinaj mi tutaj, ja to... Może to mam lat, no ale no człowieku, do czego ja się przyznałem? To ja zrobiłem, to o co ci chodzi?
Patrz, napisał czemu ty go oskamowca, a ty napisałeś tak, bo coś tam, coś tam.
No coś tam, coś tam, no ale czytać nie umiesz, powiedz do końca. Przeczytaj wszystko, co...
No dobra, bo przecież
Przeczytaj wszystko, przeczytaj wszystko. Mów, mów.
ty go oskamowałeś, on napisał, ty napisałeś tak, bo mnie wyzywał i... A nie chce mi się.
No, dokończ, dokończ. Dokończ, dokończ.
Wyzywał i zachował się, ale pokaż dziś
Dokończ, dokończ. Dokończ, dokończ do końca, co napisałem.
się 7.
Dokończ.
Jakby normalnie się zachowywał, to bym go nie oskamował.
A no właśnie, no i tutaj mamy psa, no i tu jest pies pogrzebany.
A pokaż,
Gdyby mnie nie wyzywał, to bym go nie oskamował.
a gdzie ja się wyzywam?
Człowieku, piszesz mi nieładne rzeczy na szepcie, obrażasz mnie na...
Pokaż.
Zapłać mi, to ci pokażę. Piszesz mi nieładne rzeczy na Discordzie i tak dalej. Co to ma znaczyć? Masz 10 lat, nieładnie tak pisać.
Na Discordzie do ciebie nic nie napisałem.
Ja widziałem, ja ci opominałem, 3 razy ci opominałem, a ty nadal swoje. Nieładnie tak, wiesz?
Ale o, już mnie raz oszukałeś, ale to było za tamten raz.
Na co? Na co? Na co cię szukałem?
No na ten serwer, ale to już było raz.
Na serwer? Ale czemu cię szukałem? Bo mnie, bo co? Powtórz, no bo co?
No wtedy cię wyzywałem.
O, no po to mnie wyzywałeś, ja jestem osobą mściwą i nieważne, czy teraz mnie wyzywasz, zemsta musi być.
A teraz się wyzywam? Nie. Nie, chcę przeczytać cały szept.
No to przeczytaj. A ma pokazać, dobra, pokażę jak płakałeś, dobra, pokażmy to.
A co mam czytać? Odkąd?
Nie, ja przeczytam. Jakby czaj, żebym ci... Dobra. Wiesz, mam screeny, wiesz czemu dostałem bana, co przyznaj się ze screena, nie? Dobra, to kieruj, tak.
A gdzie to czytasz z Discorda?
Nie interesuj się. No proszę, oddaj, no proszę, oddaj, proszę, no oddaj, proszę, proszę, oddaj. Weź się naucz pisać ogólnie. No oddaj, to ci pokeruję więcej, no proszę, oddaj mi moje.
Ale...
Ale ty jesteś w klasie ogólnie. Czwarta? Powinieneś normalnie umieć składać zdania, żeby posiadały sens.
Co? Nie umiem, mogę pisać te...
Czej, no ale ja chcę 106. No proszę o odia, nie wiem co znaczy odia, mi
A gdzie jest to 6? Bo ja nie wiem.
myślałem, się nie interesuj. Myślałem, że jesteś legit, no oddaj, no sorry, ja cię nie oszukałem, a ja cię nie oszukałem. No oddasz, nie rozumiem tu większości zdań, bo to jest jakieś odjasz, odasz, Judasz?
Oddasz.
A to nie.
Bo on wymienia członków swojej rodziny.
No bez kitu.
Ale nie wymieniajmy tutaj osób postaci religijnych. No zrobię ci oddasz, no kurde oddasz proszę, ale to proszę. Nie, to jest Porsche. Ty jakieś marki jeszcze tutaj wymieniasz. No znowu, no czemu, no o...
Masz zareklamowanie.
No, <laughs> ja będę musiał, no, wciąć. No
O reklamę PW.
No
Gdzie cię obraziłem?
się nie interesuj. No znowu to czemu, no znowu oddasz proszę, Porsche, to oddasz, zapytanik. To jak oddasz proszę, Porsche, zaproś lub dojść. Ja nie... Dojść? Co to ma znaczyć? Ty masz 10 lat.
Czyli masz dojść do ekipy.
Ja wiem, co ty miałeś na myśli. No ale czekaj.
No, zboczyszek chyba.
Wyżej poczytajmy, wyżej. <laughs> No, ja nie lubię takich ludzi. O, tu mamy, o, no, dołącz i tu 5, czy tam, nie, 5 serduszek, czyli bardzo złe słowo. A tutaj mamy spier, pip.
Nie, serduszko ci wysłałem.
No, ale wiem, co to jest na 5 liter i Fortnite to...
Serduszko ci wysłałem.
A to ty jesteś gejem? Ja nie jestem. Ja nie jestem homo i no.
No homo.
Ale
No ale po
Co tu mamy?
tolerujemy, tolerujemy.
prostu ci wysłałem.
Co tu mamy jeszcze? Dobra. Nej to nej. Jeszcze mi jakieś na Discordzie niefajne rzeczy napisałeś. Czekaj, ja może przeczytam, co ty mi jeszcze na Discordzie napisałeś. Czekaj, czekaj.
Ale nigdzie cię nie wyzywałem.
Ja dzwonię na policję, człowieku, czekaj.
No? Dobra, i powiedz, gdzie cię obraziłem.
Czekaj, obraziłeś mnie mentalnie. Aha, jeszcze pisałeś, że masz 12 lat, a nie brzmisz, na pewno wiem, że nie masz 12 lat, czyli mnie jeszcze oszukałeś. Co my tu mamy?
No bo może mutację.
A, no, ale wiesz, że 12 i tak się nie ma mutacji. Nie masz po prostu nawet 12. Dobra. O! I tutaj mamy przekleństwa w moją stronę, ale po co serwer zniszczy?
Ja mam 12 lat.
Ja chodzę do piątej klasy, mogę udowodnić.
No, ja tak ci nie wierzę. Dobra.
Kilo.
Ale ja ci udowodnię.
A ja mnie to nie obchodzi.
Bo mnie wtedy oszukałeś.
Ale jak cię oszukałem? Przecież ja ci mówiłem, że nie mam czasu. Ja nie jestem w piątej klasie tak jak ty, że zrobię, namaluję szlaczki w ćwiczeniach i już zrobiona praca domowa. Ja mam pracę prawdziwą.
A ja nie odrabiam pracy domowej.
No, ja tak nie myślę. Dobra, odbierz te rzeczy, bo piszesz o japie, pip. No i tutaj mam przekleństwa, nie powinieneś w swoim wieku mówić takich rzeczy. A i ty mi tak...
Ej, pokaż, gdzie to jest?
A i... się nie interesuj. A i ty też się tak samo nazywasz, a poza tym jaki Michał? O, tu mamy próba oszustwa. Ja się nazywam Wiktor, ale co? Ale jaki Q? Pip, pip, pip. Przekleństwo znowu. To nie znaczy, że się tak nazywam. O, i tu mi narzucasz, robisz ekonomię i weryfikację. To ma być za narzucanie, co ja mam robić. Ryba, ty się źle zachowałeś w stosunku do mnie, co to ma znaczyć?
Nie, powiedziałem ci, że...
Ja się czuję mentalnie skrzywdzony i psychicznie.
Jak?
Srak. No ale no.
Co to ma znaczyć przekleństwo w moją stronę i oskarżanie mnie? Co to ma znaczyć?
Ale już mnie za tamtego na Discordzie oszukałeś raz.
Kiedy? Ale jak? Na co? Jak? W jaki sposób?
No jo, bo nie zrobiłeś tego serwa. Ale to nic.
No nie zrobiłem, bo mnie obrażałeś. Co ty myślisz, że jestem jakoś dziwko, że za 500 słońca i 500 słońca nie będę się dał obrażać i co, i co? I ty będziesz się przeklinał i ja mam ci zrobić, bo zapłaciłeś to...
Ale dobra, wtedy mnie...
Ale nic, i co masz jeszcze do powiedzenia? Że nic. Czy co jeszcze masz?
To nic, to tamto, już jesteśmy git.
No i co?
Ale mnie drugi raz oszukałeś.
Jak?
Teraz.
I w jaki sposób?
No, zabrałeś mi moje słońce. Ale nie, bo tam nie wyjdziesz.
To co słońce?
Ale...
Nie będę kontynuował konwersacji z tobą, jeśli mi to nie otworzysz. Ja chcę pograć w piłkę. Otwórz to, no. No to nie wiem, co ty masz jeszcze do mnie jakiś problem. Tym bardziej, że piszesz do jakiejś KD, się wypakujesz, że on mnie skamował, proszę przekonaj go. Co to jest, że piszesz do moich znajomych i mówisz, że ja z kamerą jestem. Jak ja skamuję z kamerów, ty z kamerem i oszustem.
Wypuść mnie.
Ale ja cię nie oszukam.
Słuchaj, miałeś mi za mityka, miałeś mi dać 600 słońca, a ile mi dałeś?
Daj mi budo, typy. Daj mi budo.
602. No i to już jest oszustwo. Kumasz.
Ale mogłeś, to sobie te dwa mogłeś zostawić.
Dobra, Michałek, dawaj budo.
Nie.
Nie, dobra, co masz jeszcze do powiedzenia? Bo ciągle mnie zapraszasz i co ty? Ja ci i tak słyszę ze znajomych. Takiego człowieka, takiego pana jak Xvercy, to można tylko za hajs mieć znajomych. A taki dzieciak, który ty wyzywa i obraża, to co?
Czy nie oszukałeś?
Ja dzisiaj założyłem 6 zł do twojego mikrofonu, co nie? No.
Co?
6 zł ci raz wysłałem.
Jak?
No, wtedy co bronię kupowałem, nie pamiętasz?
A, no dobra. No dobra, ale nie na temat.
Założyłem się do twojego nowego mikrofonu.
Nie na temat. Mówimy teraz o rybie. Ryba, co jeszcze masz do powiedzenia? Bo już myślę, że tu się już za dużo wyprodukowałem. Co masz do powiedzenia ze swojej strony? Ja ci tego nie tak, ty.
To ja?
A widzisz tu inną rybę.
A co jeśli co?
Gówno. Co masz jeszcze do powiedzenia?
Ja mam do powiedzenia, że się zostaw to słońce, jak potrzebujesz.
No co? No i nie zamierzam robić niczego innego. No i co? Co jeszcze?
No i odbanujesz?
No czemu? Żebyś znowu pisał do moich widzów, czy tam znajomych, że jestem oszustem, chociaż nie jestem. Ty jesteś oszustem.
Napisałam tylko do jednego.
No i to wystarcza, no gościu. Ale po co chcesz być na moim serwerze? No takim dobrym i świetnym.
Nie wiem.
No właśnie, wiem czemu, bo to jest najlepszy serwer.
Nawet w giveawayach nie muszę brać udział.
A no widzisz, giveaway, widzisz ile jest giveawayów, a ty tak głupio swoją głupotą.
Nie, właśnie możesz mi zablokować giveaway. Po prostu chcę być na serwerze.
No czemu? Bo chcesz mieć flex, że znasz Xvercy'ego, że jesteś na takim super serwerze. No nie ma.
Ale ile tam jest osób?
400.
To nie jest za dużo.
No, ale jednak bardzo dużo. Te 400 osób...
No
Te 400 osób zobaczy ten... No dobra, nie, no masz coś, jeszcze masz coś do powiedzenia, czy nie?
ale co zobaczę?
Nic.
No.
A, to nic nie ważne.
Coś jeszcze masz?